Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest pierwszy update do Sons of the Forest. Tak jak widzicie, otrzymujemy informację o tym, że dodano do gry lotnię, lornetkę, zbalansowano tam błędy, bugi, naprawiono i o wiele więcej. Tutaj macie pełen opis po prawej stronie w języku angielskim, który został umieszczony na Steamie. Po lewej stronie przerzuciłem wam przez tłumacza, plus trochę rzeczy sam przetłumaczyłem i zrzuciłem to jakby w taki jeden plik i teraz tak, dalsza część to będzie w sumie czytanie tego, tutaj tych wszystkich informacji i postaram się wam powiedzieć, co według mnie jest dobre, co według mnie nie, także to będzie też jakaś subiektywna opinia. Zapraszam bardzo serdecznie. Otóż, w skrócie, dodano do gry lornetkę, lotnię i w końcu dodano bramę muru obronnego. No nie wiem, jak tego mogli twórcy nie dodać od początku, dlaczego tego nie było, no ale nie dodali, nie można było zrobić bramy, nie można było zrobić sobie bramy w swojej palisadzie. Więc w końcu to mamy. Dodano walkę z bossem w połowie gry do bunkra z jedzeniem. Z angielskiego dodano środkowo-growego bossa w bunkrze z jedzeniem. Okej, ciekawe co tam jest, możemy się nawet tam przejść, jak będzie czas i sprawdzimy, o co tam chodzi, co tam się znajduje. Dodano resetowanie ustawień na ekranie opcji. To sobie sprawdzę na pewno, o co z tym chodzi, bo to resetowanie ustawień może być ciekawe, szczególnie biorąc pod uwagę, że wielu osobom nie rosną drzewa, tak jak mi, czy wiele innych rzeczy w grze jest zbagowanych i nie działa. Może to pomoże. Dodano zaginiony skórzany kombinezon Virginii do świata. No, nie wiemy gdzie jest, ale to może być ciekawe, szczególnie, że można ją mieć dla siebie. No i aktualnie jedynym fajnym strojem dla Virginii była ta sukienka, nie? Może jeszcze piżama, ale w tym momencie no to taki skórzany kombinezon Virginii może być interesujący. Można teraz blokować drzwi za pomocą drążka umieszczonego po wewnętrznej stronie drzwi. Strasznie na to narzekała moja Ania, że tego nie było, że po prostu jej tego niesamowicie brakowało i faktycznie jak kanibale mogli wchodzić tak po prostu do naszej budowli, to było mega upierdliwe po prostu. Zbudowane małe konstrukcje meble można teraz chwytać, a po złapaniu można je ponownie gdzieś umieścić lub rzucić, aby je zawalić i odzyskać zasoby. To jest bardzo przydatne według mnie. Dodano kilka dodatkowych elementów fabularnych. Co się pod tym kryje, to nic, tylko odkryć nam zostaje. Dodano nowe warianty animacji śmierci przez strzał w głowę dla kanibali. Tego to na pewno wszystkie sprawdzę, to wiecie, to będzie pierwszy stream. Wściekli zwykli kanibale mogą teraz atakować, skacząc z drzew. No dobra. Małe ptaki będą teraz lądować i jeść, nasycać się. Super, będzie łatwiej upolować. Dodano opcję ukrywania plakietek z nazwami graczy. Spoko, aczkolwiek to nie jest coś przeszkadzającego. Dodano opcję ukrywania celownika i trajektorii pocisku. Nie widziałem celownika w grze.
Czy ja sobie go nie włączyłem, czy coś? Czy może na moim poziomie trudności nie ma? Okej. Pułapka na ryby powinna teraz działać i łowić ryby co 5 do 10 minut, o ile jest umieszczona w wodzie i bieżąca pora roku nie jest zimowa. Okej. To nam daje dość dużo czasu na łowienie tych rybek i suszenie ich, więc ciekawe, czy jeszcze twórcy naprawili to, że te ryby tam niby się suszyły, ale gniły, no nie wiem. Dodano wieże widokowe do niektórych wiosek kanibali. To jest interesujące, czy oni będą z tych wież nas wypatrywać, czy coś, czy będzie można je zburzyć, zebrać. Musimy sobie zobaczyć, jak one w ogóle wyglądają. Podnoszenie papierów fabularnych będzie teraz wyświetlać interfejs użytkownika do powiększenia. No, nie do końca rozumiem, co mają twórcy na myśli w tym zapisie, no ale przekonamy się w grze. Dodano nowy typ struktury, jednostronny wierzchołek. To jest ciekawe i zobaczymy, co to będzie w grze. <laughs> Wypełnia przestrzeń między belką pochyloną a belką podpierającą. Wyrównuje automatycznie w oparciu o orientację pochylonej belki, automatycznie dopasowuje ćwiartki kłód do odpowiedniej długości. Wydaje mi się, że to pozwoli fajniej dach na przykład zamykać i tym podobne rzeczy. Z balansu, bo tak właściwie to jest wszystko, co twórcy dodali typowo. Natomiast zmiana balansu. Tu się dzieje sporo rzeczy, które nie do końca mi się podobają. Dodano czas odnowienia snu. No jak jednocześnie pozytywne, z drugiej strony wkurzające. Dla niektórych na pewno to będzie. Dla mnie nie jakoś strasznie, bo zazwyczaj staraliśmy się i tak cały dzień wykorzystać, a nie spać na przykład, żeby przespać zimę czy coś w tym stylu. No ale wiem, że dużo ludzi tak robiło i to raczej im zepsuje. Odpoczynek zeruje głód i odwodnienia. Z angielskiego to jest set rest drain from hunger and dehydration to zero. I nie jestem do końca pewien, jak to rozumieć, czy jak odpoczywamy, czyli śpimy, spada nam głód i odwodnienie do zera, czy wtedy zużycie tego głodu i nawodnienia spada do zera, czyli po prostu kładziemy się z pełnym brzuchem, budzimy się z pełnym brzuchem, nie? Zabłocone kanibale będą teraz mniej wściekłe, no to wiecie, te pierdółki małe, które tak biegały, darły japę i tak dalej i nas goniły jak pokichane, no to będą mniej za nami latać. No mi to odpowiada, bo w pewnym momencie byli bardzo upierdliwi. Dodano możliwość przerwania snu gracza przez pobliskich wrogów, którzy mogą dotrzeć do gracza. To jest też ciekawe, biorąc pod uwagę na przykład sytuację, że mieliśmy tak, że biegliśmy po planszy, gdzieś tam każdy rozstawił sen, to miejsce do spania. Byliśmy w całkowicie różnych miejscach mapy. Do jednego podbiegło trzech kanibali, koło mnie były paluchy i tylko jeden z nas miał święty spokój, także mógł się kimnąć tak naprawdę, nie? I mimo to gra na to całkowicie pozwoliła, więc może to coś wyrówna, nie? Poprawiono szybkość odprowadzania ognia, aby korzystanie z drewna opałowego było ważniejsze. To jest spoko. My na przykład mnóstwo tego drewna opałowego gdzieś tam odkładaliśmy i tak dalej i nie było totalnie co z nim robić, więc to jest akurat fajna opcja. Ulepszone jagody, aby zapewniały więcej jedzenia. No to super, że w końcu poprawili tą ilość żarła z jagód. Zmodyfikowano napój energetyczny, aby dawał o połowę mniej nawodnienia i mniej energii. Napisałem wam smutne. Poprawiono ilość sytości i nawilżenia, które dają wszystkie zioła i grzyby, czyli po prostu zboostowali te rzeczy, które się zbierało po mapie. Trudne ustawienia zdrowia wroga zmniejszone do 1,25 zdrowia. Czyli ułatwili poziom trudny. Zwiększono zdrowie pancerza kanibali o 1,5 na poziomie trudnym. Czyli ułatwili, jeśli chodzi o zdrowie wrogów, ale utrudnili, jeśli chodzi o ich pancerz. Czyli trudniej rozwalić im pancerz, ale łatwiej ich już zabić, jak go się załatwi. Zamówienie na połów ryb Kelvina kończy się po pewnym czasie. Jakim czasie? Naprawiono otwieranie jaskini w późnej fazie gry ze zbyt dużą liczbą wrogów. Ja się z tym nie spotkałem i nie jestem pewien, o co chodzi, bo Mordor mówił, że spotkał się z sytuacją, że otwarł jaskinię i tam było 20 przeciwników. No to trochę przeginka jak na trybie single player. Z drugiej strony poradził sobie z tym, więc może jednak nie taki problem, ale czy to ma być naprawienie zbyt dużej ilości wrogów w pewnych dniach gry, czyli na późnym etapie rozgrywki, czy to ma być naprawienie błędu związanego z tym, że jak się wchodzi do takiej jaskini, to dostajemy duże obciążenie, bo jest to obliczane i tak dalej. W którą stronę to twórcy wymyślili? Dostosowano niektóre zdarzenia i zasięgi walki wręcz dla lepszej sztucznej inteligencji. Reakcja na coś. Okej, zobaczymy, o co chodzi podczas najbliższych walk. No takie bardzo ukryte. Obrażenia strzelby zmniejszone o połowę. Bardzo kurcze smutne. No jak mogli? Strzelba to ma być taki... Aaaa! I tak było ciężko załatwić te niektóre silniejsze stwory tą strzelbą. Trzeba było strzelić w nie z 4 razy. Czemu? Teraz 8 strzałów ze strzelby to przestaje mieć sens, nie? Ta strzelba. Zwiększono przywracanie odpoczynku podczas siedzenia z 0,3 do 0,7. To mnie cieszy, bo teraz faktycznie będzie miało sens siadać na tym krzesełku i odpocząć kawałek, a tak to można było siąść na tym krześle, iść zrobić herbatę, wrócić do gry i liczyć na to, że coś nas nie zabiło w międzyczasie. Do jadalni dodano zwykłe pufis. Nie do końca rozumiem tłumaczenie tutaj, natomiast z Angola tak na bezczela, to chyba chodzi o to, że dodano ciasteczka, tylko że dining hall? Nie, nie wiem.
To jest chyba jakieś miejsce w grze może? Coś takiego. Zwiększone zdrowie stworów w zależności od liczby aktywnych graczy w trybie wieloosobowym. To jest według mnie bardzo ciekawe i może to być ulepszenie, właściwie balans gry w dobrą stronę, żeby ci przeciwnicy byli trudniejsi, kiedy gramy w kilku. Ulepszenia. Ulepszono animację i mieszanie czerwonych kanibali. Mieszanie? Ulepszony animation and blends. Okej. Naprawiono animację spania dla kobiet kanibali. No tego nie widziałem, żadnej animacji spania dla kobiet kanibali, więc nie wiem, o co chodzi. Skonfiguruj walkę z podobizną gracza bezczynność w trybie dla wielu graczy. No okej. Naprawiono skaczące kłody, gdy znajdowały się głęboko w wodzie. No to są takie bugi fajne w The Forestie, takie mogli pozostawiać. Przyspieszenie wydajności dla globalnych lokalizatorów, no dobra, dodano logikę umożliwiającą otwarcie włazów i drzwi, gdy gracz pojawia się w środku. Aha, to była opcja, że na przykład zrespiło nas w bunkrze i nie moglibyśmy z niego wyjść. O kurde. No to to byłby problem. Naprawiono nieprawidłowe przełączenie się niektórych LOD. Naprawiono błąd występujący podczas wychodzenia z trybu wybudzenia po śmierci. Przedmioty unikatowe historyczne są teraz wyposażone na siłę po ich zebraniu. Orientacja drzwi jest teraz określana przez pozycję gracza podczas ich umieszczania. Twarz przed graczem jest wewnętrzną ścianą. Okej, spoko. Dostosowano lokomocję jelenia i łosia w celu lepszego poruszania się po ścieżce. Uniemożliwiono umieszczenie ławki tak blisko przedmiotów, że gracz mógłby utknąć podczas wstawania po siadaniu na niej. Dodano więcej konfiguracji małych rekwizytów dla uderzeń i kolizji w walce wręcz. Dodano więcej konfiguracji małych rekwizytów dla uderzeń, kolizji w walce wręcz. O to ciekawe, to znaczy, że przedmioty w grze są bardziej takie ruchome, te które gdzieś tam leżą w bunkrach czy coś. Poprawiono optymalizację pochodni ściennej, zniszczenie magazynu śrub powoduje teraz pojawienie się przechowywania przedmiotów jako dynamicznych przedmiotów. Jakiego magazynu śrub? Nie było czegoś takiego magazynu śrub? Zniszczenie magazynu Destroyed. Fix issue 15 od tyłu. Aha, bo to są ulepszenia. Widzicie, ja tamtych rzeczy nawet nie naprawiłem. Destroying Screw Storage. Okej, ciekawe. Plażowe, zregenerowane ze zmniejszonymi rozmiarami skał koralowych.
Nie mam pojęcia, o co z tym chodzi, z tym punktem 16. Jedzenie w bunkrze naprawiło kilka drobnych problemów z oświetleniem, czyli naprawiono kilka drobnych problemów z oświetleniem w bunkrze z jedzeniem. W bunkrze z jedzeniem, tak. Dodano radio do bunkra z jedzeniem i zamieniono karty ze stołu dla pana i pani Pawton w historii. Okej. Poprawiono mnóstwo błędów i zmieniono dźwięk. Dodałem wam taki punkt, bo tych rzeczy, które zostały poprawione, naprawione, jest mnóstwo. Tutaj tych poprawek, zmian naprawdę jest ogrom. Gdzieś tam jest oczywiście o tym Kelvinie, że naprawiono błąd, gdzie Kelvin ścinał drzewa, do których było przymocowane jakieś rzeczy przez gracza i tym podobne. Naprawiono błąd, który powodował, że można było przejść przez zamknięte drzwi, jak się przed nimi patyk postawiło. No takie różne rzeczy. W każdym razie to mi się wydaje na tyle, jeśli chodzi o podsumowanie całego tego update'u. Wydaje mi się on dobry. Nie jest to jakiś pogrom, nie jest to super, nie wiadomo co, jak na Sons of the Forest. No ale liczę na to, że kolejne patche wcale nie będą mniejsze. Liczę na to, że utrzyma się tendencja z Ikarusa i jeśli tak będzie, jeśli twórcy będą dopisywać w tym kontekście, no to będę się wam starał coś takiego nagrywać, po czym będę się starał odpalić, nie wiem, streama, czy nagrać jakąś poza tym jeszcze rozgrywkę, czy coś w tym stylu, w której pokażę wam, co się dzieje, co się pozmieniało i tym podobne. Tymczasem kończę, montuję to i wrzucam wam na kanał jak najszybciej. Do zobaczenia, do usłyszenia, na razie, cześć, miłego dzionka i miłego weekendu, bo jest czwartek wieczorem, więc tylko piąteczek i już weekend. Bye!